Witam Was. Dzisiaj takie małe troszeczkę komunikacje chcę Wam pokazać, bo jak wiecie, ostatnio pokazywałem Wam, że usunięto nasz kanał na Dailymotion. Dużo się podziało, ale to zobaczycie teraz, co dalej się podziało, bo było tego dużo, dużo więcej. Jest ogólnie jedno wielkie zamieszanie.
Po tym, jak skasowali nam konto na Dailymotion, pomyślałem, że może by warto było z powrotem powrócić do projektu Vimeo. Ale jak widzimy, załadowałem jedno wideo, stare, bo miałem tam bardzo dużo zaległości. 10 minut później konto zostało tak samo usunięte jak na Dailymotion. No i tutaj znowu mamy praktycznie to samo, że zostało znowu naruszone coś. No ale jak na to klikniemy, no to w sumie nie będziemy mądrzejsi, bo mamy tutaj o bardzo długi regulamin i dalej nie wiemy dlaczego. Patrzcie, ile się to ciągnie. I skąd ja mam teraz wiedzieć, na którym punkcie tu zostało coś naruszone? To nie ma końca. Dobra, ale mniejsza z tym, cofnijmy z powrotem. No, teraz całkiem znikło. No i dobra. I tak się to skończyło. Przygoda kolejna z Vimeo.
Dobrze. Po tym jak skasowali nam w sumie Vimeo, po tym jak Dailymotion najpierw skasowali, postanowiłem, że napiszemy sobie do Dailymotion, o co tutaj chodzi z tą dziwną sytuacją. Tutaj na samym dole widzicie, że napisałem im, że po prostu chcę mieć jakieś wyjaśnienia, że mamy kanał na YouTubie i miała to być po prostu alternatywa do tego i po prostu chcę jakieś wyjaśnienia do tej dziwnej sytuacji, co to w sumie miało znaczyć. Dostaliśmy odpowiedź, która też jest bardzo dziwna w sumie, ponieważ odpisali mi tutaj, to jest to u góry, ten kawałeczek tutaj, że przepraszają za to, można powiedzieć, niekompetencję i że zainstalowali nam z powrotem kanał. I że no przepraszają po prostu za to wszystko i tak dalej. No i w sumie potem sprawdziłem, kanał rzeczywiście jest przywrócony.
Jak widzicie tutaj, to jest właśnie kanał z Dailymotion, który został przywrócony przez nich. Wszystkie filmy są. A w sumie nie sprawdzałem, czy zarobki zostały, czy je wykasowali. Nie, zostały. No, nie było nawet 4 dolarów, sorry, było 3,59, pomyliłem się. <laughs> Dobra, no to mamy te ich marne grosiki. Ostatnio miałem, o, 3 centy zarobiłem za tamten miesiąc, 9 groszy gdzieś, no super. Dobra, także w każdym bądź razie Dailymotion mamy przywrócone z wszystkimi filmami. Także to mamy z powrotem wrócone. Ale wracajmy teraz dalej do Vimeo, ponieważ do nich również napisałem, żeby teraz wyjaśnić tą sytuację, czemu skasowali nam teraz Vimeo. Dobrze, tutaj napisałem do Vimeo. Całości wam nie pokażę, bo na dole są dane tego konta, które podałem, także nie chcę, żeby znowu odfrunęło. Także napisałem im, że po jednym filmie, który wstawiłem po roku czasu, praktycznie konto zostało skasowane i że miałem zamiar wykupić u nich tą subskrypcję, żeby po prostu dalej móc publikować, ponieważ tam jest tylko 5 gigabajtów, które jest darmowe, a ja mam już 4,7 wykorzystane, także w sumie mogę jeszcze tylko jeden film tam wrzucić i koniec. Także no i też napisałem, że to jest alternatywa do YouTube'a i tu nagle konta nie ma i proszę o wyjaśnienie tej sytuacji. I tutaj mamy odpowiedź. Czyli twoje konto jakoś automatycznie zostało oznaczone jakoś błędnie. Przepraszamy za to. Wszystko zostało przywrócone i działa jak poprzednio. I to jest właśnie ciekawe. No i tu piszą jeszcze, że to się już nie powtórzy w przyszłości i przepraszają znowu za to. Ten e-mail jest praktycznie identyczny jak z Dailymotion. Ta sama sytuacja. To jest naprawdę bardzo, bardzo dziwne. I wchodzimy sobie na Vimeo i wszystkie filmy również są. Tylko pozmieniały się daty, bo teraz są wszystkie <laughs> jakby były po prostu wczoraj załadowane wszystko i pomieszała się kolejność tych filmów. Już nie są tak, jak ja wrzucałem, tylko teraz się taki miszmasz tutaj zrobił, widzę. Ale wrzuciłem już dwa na próbę, jeden z tamtego kanału, jeden z tego, bo jeszcze mi tu trochę miejsca tam zostało, żeby to po prostu sprawdzić, czy tutaj znowu coś będzie. Jak widzicie, tutaj dajemy upload, to o, tutaj jest 5 gigabajtów max. I tutaj teraz, jeżeli będę chciał dalej publikować, To już trzeba tutaj płacić. No to właśnie są te ceny, o których wam mówiłem. Nie było jednak 400, pomyliłem się, bo 245 za te 7 terabajtów tej największej. Także tak to wygląda. No i w sumie chyba nie wiem, chyba będę musiał rzeczywiście tutaj to coś zrobić z tym. Chociaż w sumie taki mały niesmak został po tym, no ale obiecuję, że już nie usuną.
Dobra, jak widzieliście wszystko, cała sytuacja ogólnie się wyjaśniła, ale jest to naprawdę bardzo, bardzo dziwne, ponieważ po wprowadzeniu niby tych początków już do tego całego, co wam mówiłem ostatnim razem, co miało miejsce 22, skasowali Dailymotion. Niby przez przypadek przeprosili, że pomyłka, że coś ten tego. Nie minął tydzień czasu, skasowali Vimeo. Sytuacja jest identyczna. Tutaj również przeprosili, że to również był przypadek i również to skasowali. No dla mnie to jest bardzo dziwne, ponieważ obydwa kanały zostały przywrócone, ale czy to jest normalne, żeby komuś skasować kanał w dwóch całkiem innych platformach, które ze sobą absolutnie nic wspólnego nie mają, skasowane i przywrócone jeszcze na dodatek z tego, bo się mówi często, że nie można już przywrócić kanału. Jak widać można, bo zostały obydwa przywrócone z wszystkimi danymi, filmami, ze wszystkim. To jest naprawdę bardzo dziwne dla mnie, bardzo dziwna sytuacja. Może wy macie jakiś pomysł, o co tutaj w tym chodzi? Nie wiem. No nie napisałem im tam, że pozamieniam ich w nie wiem co, że rzucę na nich klątwę, ani nic. Po prostu ugryzłem się w język, a pomimo to i tak przywrócili te kanały, dlatego nie wiem, no nie mam żadnego pojęcia czemu. Chyba że się tej nazwy przestraszyli, jak ją przeczytali, z tego już mówię, uuu. <laughs> Bo to szaman XXI wieku, może rzeczywiście to podziałało. Dobra, w każdym razie kanały zostały przywrócone, nie mam zielonego pojęcia, o co chodzi, ale nie wnikam, jest gotowe, także można działać dalej. W każdym razie sytuacja i tak jest bardzo dziwna. Także tyle na dziś i pozdrawiam Was.